Piotr Wilczewski z nami, dzisiaj pomagasz jako trener Jaskini Lwa Ziębice.
Tak, no od półtora może roku pracuję w Ziębicy, zostałem poproszony, zapytany, czy chciałbym z nimi współpracować. Od razu bez wahania powiedziałem, że tak. Można powiedzieć, mam też jakiś sentyment, bo w 1991 roku stoczyłem tutaj pierwszą swoją walkę. Także, tak jak powiedziałem wcześniej, bez wahania podjąłem tą decyzję, że będę współpracował z Jaskinią Lwa, z czego jestem po półtora roku bardzo dobry, bardzo zadowolony, oby tak dalej. Dzisiaj mamy fajną imprezę, którą za chwilę będzie można zobaczyć. No i co tu mówić, no jestem naprawdę zadowolony, że tak blisko mnie, niedaleko, 40 km praktycznie jest szansa współpracy i ta współpraca się układa jak na razie bardzo dobrze.
No właśnie, kwestia teraz, mówisz tej współpracy, jak dużą masz grupę i jaki widzisz potencjał w tej młodzieży, która przychodzi na twoje zajęcia?
Grupa jest różna, bo się zmieniają, to jak można powiedzieć w każdym klubie, w każdej dyscyplinie jest taki moment na jesień, że przychodzi cała sala, do Bożego Narodzenia już praktycznie zostaje z tego jedna, może trzecia, do ferii można powiedzieć, że zostaje może tylko garstka i później znowu jest znowu taki, że tak powiem, napływ i do wakacji jest ten sam, taki ten sam proces przebiega. Na sali mamy stałych zawodników, około gdzieś 12-13, którzy boksują już na mistrzostwach Polski, na takich ringach krajowych, regionalnych, także to taka powyżej dziesiątki mam, zdobywają medale, już mam mistrza Polski z tamtego roku, Tomka Turzańskiego, dwa razy miałem teraz brązowy medal z Filipem Peterem, który zdobył i na kadetach, i na młodzieżowych, i na młodzikach dwa razy brązowy medal.
Więc teraz jakby dwie kwestie. Pierwsza, jak wygląda sprawa teraz z Dzierżoniowem? Na ile poświęcasz się pracy w Dzierżoniowie? No i druga rzecz, czy ta logistyka, bo mówisz, że to jest 40 km, to jest no mało, ale i nie mało. Czy jakby też rodzina nie ma jakichś pretensji do ciebie w związku z tym, że jednak tak jeździsz?
Nie, rodziny nie ma nic, nie, wręcz mnie wspierają, wygląda całkiem inaczej. Dlaczego nie w Dzierżoniowie? No chciałem w Dzierżoniowie trenować, to jest moje marzenie, tam mam klub, tam stworzyłem, tam zainwestowałem kupę pieniędzy, nawet przy pomocy Mariusza Kołodzieja i tutaj lokalnych sponsorów, gdzie tutaj przy okazji chciałbym podziękować Mariuszowi Kołodziejowi, który można powiedzieć stworzył ten global boxing w Dzierżoniowie. Ale wyszedłem z inicjatywą, bo praktycznie trenujemy z darmo. Ta młodzież jest taką młodzieżą, która bokserską, która no jakbym jeszcze pobierał opłaty, to na sali nie miałbym nikogo. Dlatego z czegoś muszę żyć, tak? Prosiłem kiedyś tam miasto tylko, żeby mi pomogło jakoś finansowo, jakieś, nie wiem, cokolwiek, żeby może jakieś wychowania jeszcze poprowadził po zajęciach, jakieś ćwiczenia, jakąś świetlicę. No nie było żadnej reakcji z tej strony, dlatego po paru dniach zadzwonili do mnie z Ziębic, że oni są otwarci na taką współpracę. No i wziąłem to bez wahania. No tak jest mi bardzo przykro, tak, że Miasto 40 km dalej zaproponowało mi, a Dzierżoniów tak, no pomaga, nie powiem, że nie, ale myślałem, że ta współpraca będzie jakaś bardziej owocna, gdzie naprawdę wkładamy tam serce, nieraz zrobimy jakieś imprezy, no ale no życie, życie.
No właśnie, ale w Dzierżoniowie masz grupę zawodowców. Jak podsumujesz to, co widzieliśmy w Ergo Arenie w Gdańsku? Ewa Brodnicka, no i Adam Balski, bo tam, no nie powiem, że kontrowersje, ale generalnie trochę dyskusji po obu walkach było z różnych względów. Jak byś podsumował ich występy?
Zacznę jeszcze od tego Dzierżoniowa i ty powiedziałeś tych zawodowców, bo to jest też kwestia bardzo ważna. Kiedyś mi zarzucono, że nie trenuję dzieci, trenuję zawodowców, ale koszty utrzymania obiektu są bardzo duże, dlatego musimy trenować zawodowców po to, żeby się utrzymać. 25 tysięcy rocznie kosztuje utrzymanie obiektu, no to nie są małe pieniądze, dlatego to trenujemy, priorytetem naszym są dzieci, młodzież, a później zawodowcy po to, żeby utrzymać właśnie ten obiekt. Powracając do walki, w Gdańsku na Polska Boxing Night, do Ewy. No z Ewą miałem bardzo krótką czas na przygotowanie się. Zawodniczka na pewno w ringu też boksowała nieczysto, bo zacznijmy od tego, że ona bardziej klinczowała, trzymała i w jakiś sposób paraliżowała Ewę. W momencie, kiedy Ewa zaczęła się, nie wiem, próbować, jakoś irytowała się, ta zaczęła bić i trafiała, tak? Co nie znaczy, że Ewa też nie odpowiadała, odpowiadała. No, ja uważam, że walka była bardzo równa ze wskazaniem dla Ewy Brodnicką, chociaż jakość tego wykonania było naprawdę wiele do życzenia, że Ewę stać na 100 razy lepszy boks, 100 razy lepszy boks. Mam nadzieję, że Ewa wyciągnie wnioski i do kolejnej walki wyjdzie bardziej skoncentrowana i można powiedzieć, to będzie chłodniejsza głowa, tak? Bo jakby nie patrząc, zauważyłem, że Ewa troszeczkę ma takie jeszcze, troszeczkę za bardzo się denerwuje w ringu. Na sparingach jest ok, na treningu jest ok, a jednak miałem pierwszy raz doświadczenie bycia z nią w ringu i w ringu dopiero zauważyłem podczas walki, że jest całkiem inną zawodniczką na sparingach, na treningu niż w walce. Adam Balski zrobił swoje, tak? No mógł zrobić to szybciej i nie byłoby dyskusji. W powtórce widać było ten cios prawidłowo na pas, jeszcze przesunięty do góry, także nie wiem, o czym Łukasz tam mówi. Wiadomo, że Łukasz ma też może ambicje, może brak przygotowania odpowiedniego i nie miał siły. I wiadomo, że ja też go w jakiś sposób rozumiem, że chciał walczyć, ale już nie miał kondycji, a chciał też wyjść twarzą z tej walki, że jednak no, nie po jakimś ciężkim nokaucie, tylko że podniesie pasa, szukał jakiejś tam wymówki. No ale cios był prawidłowy. To ja się będę na ten sposób, na ten temat wypowiadał, to widać w telewizji, tak, były powtórki, każdy stwierdził to, co ja teraz mówię, także no i Adam się rozwija, tak, Adam idzie powoli do przodu, wiadomo, że Łukaszem walka mogła być lepsza, ale też nie Łukasza, Łukasz zawodnik, który walczył dwie ostatnie walki z zawodnikami najlepszymi w świecie, także tutaj Adam idzie prawidłowo. Co do Ewy, to mówię, tak już powiedziałem, jeszcze może trochę pracy, może jakieś współpracy między sobą, więcej może rozmowy, jakichś może poważniejszych sparingów i powinno być dobrze.
No właśnie, jeśli chodzi o Adama, jak widzisz teraz jego przyszłość, najbliższe miesiące?
To już trzeba pytanie zadać do promotora, ale jeżeli chodzi o same treningi, to no teraz miałem tam jakiś tam delikatny z łokciami porobiony, także na razie jeszcze ćwiczę tak można powiedzieć ogólnie, czyli jakiś rowerek, jakaś przebieżka, delikatna walka z cieniem i niedługo już zawita na salę do Dzierżoniowa, ale mówię tak sobie myślę, bo głośno, że no kolejny kroki, tylko kroczek wyżej, tak? Łukasz był wyżej zawodnikiem poprzedzającym, teraz czekam na zawodnika jeszcze z wyższej półki i tak powoli, powoli będziemy się spinać i mam nadzieję, że Adam w niedalekiej przyszłości będzie boksował o bardzo dobre, dobre tytuły. Też mnie denerwuje, jak już słyszę, że ktoś mówi, to jest przyszły mistrz świata. To wręcz jest szkodzenie, słuchaj, jeden sobie poradzi, z tym drugi nie. Ludzie doświadczeni, z dużym doświadczeniem w taki sposób się wypowiadają. No uważam, że może to medialnie fajnie wygląda, ale dla samego chłopaka to nieraz może mu się poprzewracać w głowie. Nie wiem, czy Adamowi zaszkodziło, czy nie, raczej wydaje mi się, że nie, ale tak mówię na przyszłość, że no nie zawsze się tak dobrze już krzyczeć, że to jest przyszły mistrz świata, bo jeszcze takich przyszłych mistrzów świata i Andrzeja Gołotów to mieliśmy już dużo i nic z tego nie wyszło. Poczekamy, zobaczymy. Żeby trenował ciężko, dało z siebie maksa na treningu, a wtedy zobaczymy, jaki będzie rezultat.
A tak czysto teoretycznie, bo to nie wiem, czy to jest w ogóle realne na ten moment, ale czy na przykład ta opcja rewanżu z Janikiem to ci się w ogóle podoba?
Nie, tam nie, ale, no nie wiem, ale czemu ma być rewanż? Bo ja nie rozumiem, bo gdyby walka była równa i można było przegrać po jakąś tam decyzją sędziów, to tak, ale tam każda runda była, no może pierwsza runda była runda wyrównana, gdzie Adam jeszcze troszeczkę bardziej wyszedł spięty, tam faktycznie może jakiś cios jeden przyszedł taki z prawej ręki, ale później to było już do jednej bramki, to z całym szacunkiem, ale nie chcemy się, chcemy iść dalej, dalej. Mówię, ta walka nie była walką równą, żeby można było zrobić rewanż, tam była do jednej bramki, także idziemy dalej.